Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Audiomagic. Dzisiaj porozmawiamy sobie o starszym modelu Cayina, co nie znaczy, że gorszym, ale można powiedzieć, że po prostu innym dongla od Cayina, a jest to model RU6, czyli starszy brat RU7, choć to, że jest starszym bratem, to tak naprawdę działa tylko i wyłącznie w przypadku generacji, bo jeżeli chodzi o to, co oba te dongle sobą reprezentują, to jest kompletnie inna bajka. A jeżeli chcecie się o tym więcej dowiedzieć, to zapraszam do oglądania tej prezentacji. Ok, tak więc zaczniemy sobie właśnie od materiałów porównawczych, jeżeli chodzi o to, jak same dongle wyglądają i tak na pierwszy rzut oka to się wydaje, że one są praktycznie identyczne. Oczywiście z różnicą, jaką jest w przypadku napisów, jakie mają na sobie, ponieważ w przypadku RU6 wiemy tutaj, że tu jest R2R, a w przypadku RU7 mamy 1-bit DAC-a. I właśnie ta jedna różnica praktycznie sprawia, że to są dwa kompletnie różne produkty i powinny być celowane do kompletnie dwóch różnych osób, ponieważ może to naprawdę zmienić wasze postrzeganie na poszczególnych słuchawkach i na przykład dla mnie, na mojej osobistej parze doków, kompletnie mi one nie zagrały z RU7, a zagrały bardzo spoko z RU6. I skąd się bierze ta różnica? Otóż ta różnica jest tak naprawdę właśnie wspomniana na samym donglu. Jest to oczywiście właśnie technologia R2R, a także 1 bit. No ale dobrze, na początku sobie przejdźmy właśnie do fizycznych aspektów i możemy zauważyć, że są one dosyć podobne, ale jeżeli zaczniemy je obracać, to wtedy zauważymy, że jednak są troszeczkę inne. W przypadku 1 bit, czyli właśnie RU7, ten dongle jest troszeczkę mniejszy. Wydaje się, że właśnie RU6 jest taka troszeczkę bardziej obła, taka troszeczkę grubsza. Można powiedzieć, że właśnie te wnętrze RU6 zajmuje troszeczkę więcej miejsca, ponieważ jest to oczywiście technologia drabinkowa, musi ona zająć troszeczkę więcej miejsca. Więc w tym przypadku, jeżeli byście ewentualnie myśleli, że macie case'a z RU6, możecie go włożyć do RU7, w żadnym razie nie, ponieważ są to dwa kompletnie różne dongle i różnice nie zatrzymują się tylko i wyłącznie tutaj. Oczywiście w przypadku obu tych dongli mamy 3,5 mm, a także zbalansowany 4,4 mm, ale w przypadku chociażby mocy też już są tutaj duże różnice, ponieważ o ile dobrze pamiętam, RU6 ma około 230 mW mocy, a w przypadku RU7 mówimy tu o ponad 400. Są tego oczywiście plusy, są oczywiście tego minusy. W przypadku plusów no to oczywiście jest to, że mamy więcej mocy, żeby napędzać ewentualnie nasze pełnowymiarowe słuchawki, ale też jeżeli będziemy to parować chociażby z telefonem, to w przypadku RU7 będzie schodzić o wiele szybciej bateria niż w przypadku RU6, które jest w stanie zapewnić tylko niewiele ponad połowę tej mocy.
Kolejną rzeczą jest to, że RU7 posiada o wiele więcej opcji związanych właśnie z modyfikacjami waszego dźwięku, z racji tego, że to jest właśnie One Bit DAC, a w przypadku właśnie RU6, który ma tutaj R2R, tych opcji jest troszeczkę mniej. Jeżeli sobie wejdziemy teraz ewentualnie w menu RU6, to możemy zobaczyć, że mamy sobie tam tylko właśnie zmianę gainu z niskiego na wysoki. Jeżeli chcielibyśmy ewentualnie jeszcze bardziej zmniejszyć właśnie pobór mocy przez Cayin RU6, ponieważ na przykład korzystamy z bardzo czułych słuchawek, to możemy oczywiście dać gaina na niższego i zmniejszyć tę moc. I mamy także sampling, który oczywiście możemy zmienić między NOS, a także OS. I w tym przypadku to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o opcje. W przypadku RU7 było ich o wiele więcej. No ale z tego, że to jest R2R, to też nie można aż tak dużo przy nim właśnie robić, jeżeli chodzi o jakąkolwiek edycję. No i właśnie ostateczna sprawa, skoro jeden nazywa się RU6, a drugi RU7, to znaczy, że RU7 jest po prostu odświeżoną i lepszą wersją RU6, prawda? No właśnie tak nie jest, ponieważ jak już wcześniej powiedziałem, w przypadku RU7 moje doki kompletnie nie zagrały, gdzie w przypadku RU6 zagrały one naprawdę dobrze, ponieważ one grają kompletnie inaczej, te dwa dongle, i nie można tutaj sobie myśleć, że jeżeli kupimy RU7, to to jest tak naprawdę to lepsze RU6, ponieważ te dongle grają kompletnie inaczej. Jeżeli się zastanawiacie między RU6 albo RU7, to zalecam wam po prostu odsłuchać sobie właśnie RU6, a także RU7, żeby sobie sprawdzić, który wam lepiej gra, ponieważ może się okazać, że tańszy, a także starszy RU6 zagra wam o wiele lepiej niż nowszy RU7, co też zdarzyło się w moim przypadku. I szczerze powiedziawszy, RU6 osobiście bardzo lubię i jest to dongle, który jest warty uwagi. Oczywiście jest on troszeczkę droższy niż typowe dongle, które widzimy za około 400-500 zł, ale wydaje mi się, że jeżeli się bardzo dobrze sparują z waszymi słuchawkami, to jest to jak najbardziej warty uwagi zakup. I to tyle, jeżeli chodzi o DAC-a Cayin RU6. Jeżeli jesteście nim zainteresowani, bądź też RU7, chcielibyście je odsłuchać, bądź też zakupić, wszystko to możecie zrobić na stronie Audiomagic, bądź też w salonie Audiomagic. Tymczasem się z wami żegnam, widzimy się przy okazji kolejnych materiałów na kanale Audiomagic. Trzymajcie się i na razie.